Cześć! Jakiś czas temu netbooki stanowiły łącznik między tabletami a komputerami, łącząc przy tym zalety pełnego Windowsa i mobilność. W tym momencie zastępują je hybrydy, no i właśnie dzisiaj taką hybrydę sobie zrecenzujemy. Przed Wami Lark Ultimate 11i. Zapraszam. Zacznijmy sobie od samego wyglądu urządzenia. Jeśli chodzi o przód, bardzo fajną zaletą jest to, że jest on fabrycznie pokryty folią zabezpieczającą, czyli nie musimy się martwić o to, żeby zabezpieczyć dodatkowo nasz ekran. Przekątna ekranu to 10,6 cala, czyli typowa dla netbooków. Jakiś czas temu ramki są dość małe, pod spodem mamy dotykowy przycisk Windowsa, ekran rozdzielczość 1366 na 768, czyli można powiedzieć łączący w miarę komfort użytkowania z jednocześnie niską ceną. Jest to ekran w technologii IPS, dobrze wyświetla kolory, równomiernie podświetlony, nie mogę narzekać jak na tę cenę. Na górze ekranu mamy małą kamerkę do wideorozmów, 2 megapiksele, jest ona marnej jakości, natomiast do Skype'a się sprawdzi, selfie nie zrobimy. Zaletą Larka jest niewątpliwie jego mnogość portów. Po lewej stronie mamy ich całą masę. Przede wszystkim mamy wejście słuchawkowe jack 3,5 mm. Muzyka odtwarzana jest na średnim poziomie, ale w zupełności wystarczy do, tak jak mówię, rozmów czy też podstawowego słuchania muzyki. Dalej mamy dedykowane wejście na zasilacz. Zasilacz jest 2-amperowy, dołączony do zestawu. Później mamy pełny port USB, niestety nie jest to USB 3.0. Następnie złącze mini HDMI, co daje nam możliwość podłączenia naszego tabletu do monitora czy też telewizora, a także port micro USB. Port micro USB pełni dwie funkcje. Pierwsza to ładowanie, kiedy nie mamy dostępu do gniazdka i możemy ładować na przykład ten tablet z powerbanka bez problemu, a także jest to port OTG, kiedy mamy przejściówkę, możemy po prostu zrobić sobie drugiego USB-ka. Bardzo wygodne, jeśli chcemy na przykład podłączyć kablem klawiaturę i mysz. Ten tablet poradzi sobie bez problemu. Następnie dość długa zaślepka, jeśli chodzi o złącze kart micro SD. Ten tablet obsługuje tylko do 32 GB. Szkoda, można by tu było spokojnie wsadzić 64 albo 128 i mieć naprawdę całkiem przyzwoity komputer. Na spodzie mamy głośnik średniej jakości, ale do powiadomień systemowych czy też do oglądania jakiegoś filmu na YouTubie zupełnie nam wystarczy, a także 5-megapikselowa kamera, która teoretycznie ma służyć jako aparat w tym Larku, ale nie, nic bardziej mylnego. Ta kamera nie nadaje się absolutnie do niczego, tak jak i ta przednia. Podstawowe zdjęcie, czy też pokazanie tego, co jest za nami, no siłą rzeczy tak, ale żeby zrobić zdjęcia tym tabletem, nigdy w życiu. Da też się tą kamerą zrobić zdjęcie na przykład dokumentom i to jest maksymalna funkcjonalność, którą nam oferuje. Zaletą jest niewątpliwie głośnik stereo. Mamy tutaj po dwóch stronach te maskownice, no tak jak już mówiłem, one grają średnio. Na górze mamy przycisk włączenia oraz przycisk głośności. Wygodne umiejscowienie, dlatego że kiedy tablet stoi w doku, jak najbardziej daje sobie radę z dostępem do tych przycisków i one nie są zasłonięte przez nic.
Na spodzie mamy także 5 pinów, które służą nam do wpięcia do doka. No i teraz a propos tego doka. Ten dok, który jest jednocześnie pokrowcem, jest pokryty materiałem, który przypomina nam trochę welur. No i nie lubię go do końca, dlatego że potrafi się łatwo brudzić i ścierać. Ten tablet mamy na testach około 3 tygodni. No i jak widzicie, już tutaj na rogach są po prostu delikatne wytarcia. Przy okazji trochę nam się on ubrudził, natomiast pełni funkcję ochronną i tego nie można mu absolutnie zarzucić. Fajnie, że Lark dodaje to do zestawu i jest to jak najbardziej w porządku, dlatego że mamy praktycznie cały komplet w jednym. Kiedy otworzymy sobie nasz pokrowiec, zobaczymy klawiaturę. Jest to klawiatura QWERTY, która ma bardzo fajny uskok, to mi się podoba. Dodatkowo każdy przycisk jest dzielony, więc łatwo trafić w klawisze. Jest na tyle wygodny, że spokojnie pisanie na nim nawet dłuższych tekstów nie stanowi najmniejszego problemu. Klawisze są wykonane w porządku, widać tu trochę kompromis, jeśli chodzi o cenę, natomiast aż tak bardzo jakość nie ucierpiała. Kiedy zadokujemy sobie nasz tablet, zobaczymy pierwszą ważną wadę, czyli brak zawiasu. I to jest duży minus, dlatego że kiedy chcemy na przykład pracować z komputerem na kolanach, no to po prostu ten komputer nie jest w stanie nam tutaj ustać. Lark rozwiązuje w ten sposób problem, że daje nam w zestawie magnes, który jest automatycznie wbudowany w ten pokrowiec i po jego złożeniu uzyskujemy możliwość podstawki. Natomiast jeśli pracujemy na przykład w łóżku, no to jest to dosyć problematyczne i ciężko ustawić ten tablet w dobrej pozycji. Natomiast jeśli postawimy go na biurku, jest on jak najbardziej w porządku nachylony i da się na nim komfortowo pracować. Kiedy uruchomimy sobie nasz tablet, ujrzymy Windowsa 10, jest to wersja Home, 32-bitowa, mamy tutaj 2 GB pamięci RAM, procesor czterordzeniowy Intel Atom o taktowaniu 1,33 GHz. Muszę powiedzieć, że wystarczy do podstawowych funkcjonalności Windowsa. Szkoda, że nie mamy tutaj pełnego Office'a, to jest duża wada. Zaletą jest niewątpliwie 32 GB wbudowanej pamięci, tak jak już mówiłem, z możliwością rozszerzenia do 32 kolejnych, czyli łącznie możemy mieć 64. Na pewno fajną sprawą jest to, że tablet jest wyposażony w Bluetooth, w Wi-Fi, więc każda łączność jest możliwa. Niestety nie ma tutaj modemu wbudowanego, ale w tej cenie jest to zrozumiałe, natomiast bez problemu możemy sobie podłączyć przez USB modem i korzystać z internetu. Skupiłem się, kiedy używałem ten tablet, a właściwie hybrydę, można powiedzieć laptopa, na trzech rzeczach. Przede wszystkim przeglądanie internetu, Microsoft Word i ewentualnie rozrywka. Przede wszystkim zacznijmy sobie od przeglądania internetu. Ten tablet jest bardzo dobry, jeśli chcemy na przykład w tani sposób mieć jakby nie było komputer w domu. Możemy sobie kupić ten tablet za około 600 zł i to jest cena bardzo dobra, dlatego że mamy w tym pełnego Windowsa. Podłączamy sobie ten tablet do komputera Podłączamy sobie klawiaturę i mysz i nie widzimy tak naprawdę różnicy między korzystaniem ze standardowego peceta. Możemy bez problemu przeglądać nasze social media, uruchamiane kilka kart w Chromie nie stanowi dla niego żadnego problemu. Troszeczkę się potrafi nagrzać przy pracy, natomiast naturalne jest to dlatego, że te podzespoły nie są najwyższej klasy i po prostu zmniejszone taktowanie procesora skutkuje zwiększoną temperaturą pracy. Nie przeszkadza to absolutnie w użytkowaniu tabletu. Ten tablet potrafi spokojnie działać na baterii około 5 godzin. W tym czasie potrafi się nagrzać, natomiast nigdy nie zdarzyło mi się tak, że z powodu temperatury coś się wyłączyło i nie stanowi to też dyskomfortu, dlatego że głównie używałem ten tablet w doku, bo do tego praktycznie służy, żeby to był taki komputer przenośny. No i tak naprawdę tego ciepła nie czuć. To jest w lewej górnej części tego tabletu, tam rzadko dotykamy, łapiemy go, więc uważam to za mały niuans, ale nie przeszkadza to w użytkowaniu. Przejdźmy sobie teraz do pakietu biurowego, czyli na przykład student chciałby kupić sobie taniego laptopa, komputer do zadań na przykład na studiach. Instalujemy tutaj pakiet Office, niestety trial jest tylko na miesiąc, nie mamy w pakiecie rocznej subskrypcji Office'a 365, szkoda. Jakby była, to już w ogóle byłby szał cenowy. Natomiast mamy tutaj Office'a Triala. Po zainstalowaniu wszystkie rzeczy, elementy pakietu biurowego chodzą bez zarzutu. Można tutaj komfortowo napisać dokument, można komfortowo zrobić coś w arkuszu kalkulacyjnym, a także stworzyć prezentację. Na końcu powiem Wam jeszcze o rozrywce. W gry podstawowe pogramy, na przykład Wormsy, Warblade. Bez problemu sobie poradzi ten tablet z takimi, można powiedzieć, naszymi klasykami z dzieciństwa. To można powiedzieć jakiś kompromis. W najnowsze produkty tutaj nie pogram, ale nie do tego służy ten tablet. Cenię go strasznie za mobilność, dlatego że nie waży on kilograma, a zrobimy tutaj wszystkie podstawowe czynności na wyjeździe. Ja zawsze brałem swojego Maca, kiedy na przykład jeździliśmy na jakieś targi, jeśli karta pamięci nam się zapełni, muszę zgrać materiały na dysk. Dzięki temu tabletowi tak naprawdę on mnie sporo wyręcza, dlatego że biorę go tak naprawdę tylko do plecaka, rozkładam sobie go gdzieś tam nawet na schodach w rogu hali, gdzie są targi, zgrywam sobie dane, podłączam dysk do pełnego USB, kartę pamięci mogę sobie kupić albo czytnik na micro USB, albo włożyć kartę micro USB, którą mam w aparacie, w moment w czytnik, zgrać sobie dane i nie muszę tego taszczyć. Jest to dobry kompromis, dlatego że mamy tutaj pełnego Windowsa. iPad nie oferuje nam takiej funkcjonalności, tablety z Androidem także, także to jest ogromna zaleta, że po prostu mamy pełnoprawny komputer, mały, mobilny i działający. Jeśli wyjmiemy nasz tablet ze stacji dokującej, możemy go używać na przykład w łóżku do oglądania filmów i obsłużyć go normalnie dotykiem. Mam małe zastrzeżenia co do wykrywania tego dotyku, dlatego że w prawym dolnym rogu ekranu trzeba czasami wcisnąć mocniej niż na innej części tego ekranu. Mały niuans, ten dotyk ogólnie działa, no i Windowsa dotykowo obsługuje mi się średnio, więc zdecydowanie bardziej wolę go na przykład obsługiwać przy pomocy klawiatury i wbudowanego touchpada, czy też osobnej myszki, czy klawiatury, ale ewentualnie rzeczywiście film w łóżku można sobie obejrzeć, trzymając tylko sam tablet, żeby jeszcze go odciążyć. Podsumowując, Lark Ultimate 11i to dobra alternatywa dla pełnego peceta. Jeśli ktoś potrzebuje Windowsa jako backup, na przykład dla użytkowników Maców, na przykład dla studentów, dla osób, które potrzebują właśnie tak jak my z Mateuszem zgrania danych gdzieś w plenerze, ten Lark sprawdzi się idealnie. Możemy także tutaj napisać post na bloga, możemy także obsłużyć nasze social media, także w podróży ten komputer sprawdzi się idealnie. Ogromna zaleta za możliwość ładowania go przez mikro USB, a także osobny port do ładowania. Ogromna zaleta za to, że dock z klawiaturą jest w zestawie i ogromna zaleta za cenę, dlatego że nówkę możemy dostać za około 700 zł, używane widzieliśmy na Allegro za 600. Także jak ktoś szuka komputera niedrogiego na studia na przykład, do podstawowych czynności, już możemy kupić taką hybrydę i być zadowoleni. Dziękuję Wam za oglądanie tej recenzji. Zapraszam do subskrypcji tego kanału, żeby nie przegapić żadnego materiału, do dyskusji w komentarzach, jeśli macie do nas jakieś pytania, a także do pozostawienia łapki w górę, jeśli materiał Wam się podobał. Czołem!